Witam serdecznie, kochani, spod znaku lwa w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na październik. Zaczniemy to czytanie troszkę inaczej, bo postaramy się tutaj określić talizman runiczny dla Was na ten nadchodzący miesiąc. Zobaczymy, raczej runy nam wskażą, co można zmienić i jeszcze w tym nawet pomogą, bo runy w przeciwieństwie do kart Tarota mają no właśnie taką energię sprawczą. Moi drodzy, jeżeli zupełnie nie interesują Was runy, to nie wasza bajka, nie musicie e, oczywiście tutaj przez to <laughs> przetrzymać, możecie przejść do swojego e, już czytania kart Tarota. W opisie filmiku jest możliwość przejścia do odpowiedniego momentu, ale ja zawsze zachęcam do no, zobaczenia przynajmniej, co runy chcą tutaj powiedzieć i w czym mogą ewentualnie pomóc. I zacznijmy od wyciągnięcia jednej runy przewodniej. I runą przewodnią w tym wypadku jest Otala. Runa, która jest runą zacisza domowego, jest runą bezpieczeństwa, jest runą także pomnażania majątku, tak? Więc runa, która wskazuje na to poczucie bezpieczeństwa w miejscu, w którym jesteśmy. I tego, żeby właśnie nikt nam ewentualnie tego nie zabrał, żeby z naszą rodziną, to jest także runa rodziny, jak tutaj widzicie, mamy taką pomoc troszkę wizualizacyjną, to są karty runiczne. Ja wolę jednak stawiać normalne runy w formie, no właśnie takich płytek tutaj w tym wypadku, ale moje drogie lwy, te karty runiczne do wizualizacji są idealne i Otala, czy Odala, tak, tu przedstawia właśnie to poczucie zachowania takiej stabilizacji i spokoju i najwyraźniej w tym wypadku tego, tego może być tak, że będzie Wam brakowało w październiku, albo że będziecie potrzebowali jakiegoś takiego dodatkowego bodźca, żeby taki ten spokój uzyskać ponownie, tak, odnowić go. Czy to jest spokój w rodzinie, czy to jest spokój w kwestiach majątkowych, czy to jest też spokój mentalny, bo Otala także dotyka spraw mentalnych, duchowych, takich bardziej umysłowych, tak? Moi drodzy, pierwszą runą pomocniczą jest runa Perto. Perto jest runą szczęścia, jest runą też magii i wspierania i takich działań różnych ezoterycznych, ale jest także, no, głównie bym powiedział, właśnie runą wsparcia przy uzyskiwaniu takich dobrych okoliczności, także żeby ustabilizować swoją sytuację. Więc widzicie, już tutaj jest połączenie daną sytuację, w tym wypadku no waszą sytuację, moje drogie lwy, już mamy to połączenie, żeby przyszły lepsze okoliczności dla Was albo może Waszych bliskich, skoro tutaj chodzi o rodzinę. I zobaczmy jeszcze, jaka jest Trzecia runa, druga runa pomocnicza i jest tu runa Fehu. <laughs> Bardzo fajnie, bo Fehu to jest runa optymizmu, runa sukcesu, poprawy warunków, ale także runa pieniędzy. Zwyczajnie, no, nazwijmy rzeczy po imieniu, więc jeżeli pojawia się Fehu, to jest to taki moment, kiedy mamy dobrobyt. Więc ja bym w tym wypadku widział, um, moi drodzy, ustabilizowanie dobrobytu kogoś z waszych bliskich, rodziny, ale bardziej, jeżeli potrzebujecie tego wy, tak, czujecie, że potrzebujecie tego wy, tutaj chodzi o poprawę warunków, okoliczności, żeby ustabilizować, uspokoić, żebyście wy poczuli się bezpiecznie pod względem materialnym i ten talizman będzie w tym aspekcie was wspierał. I teraz jak można z niego skorzystać? On będzie sam mógł oddziaływać, jeżeli go będziecie przyjmowali, ale warto zrobić tak zwany talizman runiczny, czyli to jest ogólnie talizman runiczny, ale już można fizycznie taki także zrobić. Tutaj mam taką pomoc naukową talizmanu, który zrobiłem na pieniądze, poniekąd także, chociaż bardziej na sukces finansowy jakiegoś przedsięwzięcia. Runa Sowilo, Berkana i także Fehu, widzicie. A teraz jak taki talizman zrobić właśnie ręcznie swój własny, tak? Ja proponuję zrobić na zwykłej kartce papieru, tylko białej, bez żadnych dodatkowych znaków, tak? Czyli nie w kratkę, nie w linię. Bierzemy taką zwykłą karteczkę papieru, oczywiście wy będziecie mogli to zrobić ładniej. Zaczynamy od narysowania pośrodku runy właśnie tej przewodniej, czyli Otali. No, mi wyszła troszkę nie, nie za ładnie, ale tu mówię, ja tutaj na szybkiego działam. Wy możecie zrobić to o wiele, o wiele ładniej, zwyczajnie ołówkiem lub długopisem. Teraz u góry, tak, stawiamy perto. Ja z reguły troszkę mniejsze robię te pomocnicze runy, ale nie, nie jakoś znacząco mniejsze. I na koniec mamy na dole fehu, tak? Czyli to jest taka, taki kłos zboża, tak naprawdę on ma symbolizować, ta runa, ale w tym wypadku to to jest taki troszkę F, nie? Taka gałązka troszkę, takie drzewo. I moi drodzy, tu już mamy, widzicie, tą, ten talizman, po środku jest Otala, u góry jest Perto i na końcu jest Fecho. A tak to wygląda po takim troszkę lepszym zarysowaniu tego talizmanu, żebyście lepiej widzieli, bo na YouTubie niestety to Może nie byłoby aż tak dobrze widoczne, jakby zostało tylko i wyłącznie zrobione ołóweczkiem. Więc no, tak to wygląda. Mamy Perto, mamy Otala, mamy Fehu na dole. I ten talizman, sądzę, skoro to jest coś, co ma Wam sprzyjać w uzyskaniu tej stabilizacji, tak, tego poczucia bezpieczeństwa, tego, że już pod względem finansów nic Wam specjalnie nie grozi, albo wręcz, że pojawia się, pojawiają się lepsze okoliczności, które pomagają uzyskać, no, może jakieś pieniądze także, to warto ten talizman trzymać przy sobie, w domu na przykład, albo w portfelu także, tak jak łuskę karpia, tak, po, po Wigilii. <laughs> Ale moi drodzy, warto trzymać tak cały czas blisko siebie gdzieś, przynajmniej po kilka godzin dziennie. W pracy, mówię, w biurku, u siebie, przy miejscu pracy, w swoim portfelu, w swojej torebce. To bardzo, bardzo będzie wtedy wystarczyło, żeby ten wpływ tego talizmanu Otali mieć po swojej stronie. No dobrze, moi drodzy, teraz przejdźmy już do czytania kart Tarota dla Was, lwy. Zaczniemy od dominującego wpływu, jaki będzie na Was oddziaływał. O, i fajnie, i widzę, że tutaj te okoliczności się faktycznie zmieniają. Bo runy przy tym talizmanie, ja tylko napomknę, one mówią o czymś, co można zmienić, co jest realne do zmiany w tym danym czasie, miesiącu. Więc to nie jest po prostu coś, co okej, a wykorzystam sobie na wszelki wypadek. Nie, to jest na to wychodzi, że okoliczności faktycznie się zmieniają, a ta, ten talizman runiczny ma po prostu to wspomóc. I tutaj faktycznie te okoliczności idą ku lepszemu. Mamy kartę Słońca jako dominujący wpływ. Słońce mówi właśnie o tym, że okoliczności ulegają poprawie, że codzienne te takie rzeczy, które Was będą dotyczyły, lwy, będą no po prostu po bardziej po Waszej stronie, albo przynajmniej w najmniejszym wypadku tak nie będą przeszkadzać, nie? Zwyczajnie. Więc zobaczmy, jak te okoliczności będą wpływały na wasz miesiąc, na październik. Czy będą tutaj wspierały na przykład, nie wiem, wydaje się, że po, po podejmowanie decyzji ewentualne lwy, bo już stawiamy karty na różne aspekty, no tym bardziej takie bardziej materialne w waszym życiu w październiku, czyli obowiązki, praca, finanse i, moi drodzy, plany przedsięwzięcia.
Jeżeli uznacie te spostrzeżenia kart za pomocne, to warto, żebyście zostawili lajka, rozważcie subskrypcję, możecie skomentować, jeżeli macie jakieś pytania, uwagi. No ale dobrze, troszkę dużo mieczy, jak na mój gust, ale i tak mam wrażenie, że nie jest źle. Moi drodzy, jeżeli chodzi o um, obowiązki pracy waszą, e, Królowa mieczy, dwójka mieczy, ale i dwójka denarów. Więc te dwie karty często chodzą w parze. Królowa mieczy wskazuje, że te rzeczy, że będziecie musieli zrobić no, całkiem sporo rzeczy w październiku, które będą, nie powiem, że one będą złe, one będą się dłużyły, one będą na przykład w pracy oznaczały robienie i zajmowanie się tymi rzeczami, których niekoniecznie jakoś tam lubicie, tak? Które nie są waszym pierwszym wyborem. Jest całkiem sporo tych rzeczy, one są takie troszkę upierdliwe i widzę, że tutaj takich obowiązków wy będziecie mieli więcej, tak? Lwy. Będzie taki moment, kiedy właśnie tu będziecie przez to, wiecie, tak przechodzić, przechodzić, będziecie patrzeć w pracy, wiecie, na zegarek, minęło osiem godzin, a patrzycie, minęło do piętna-, dopiero piętnaście minut. Tego typu sytuacje, które się troszkę przeciągają i wydłużają. I tu karty mówią o tym, że będziecie się zastanawiali, ile to będzie jeszcze trwało, czy tutaj nadchodzi jakaś zmiana. W ogóle jeżeli um, działacie w kierunku jakiejś zmiany, staracie się um, zmienić no właśnie swoją sytuację zawodową, może szukacie nowej pracy, załóżmy, i nie wiecie, czy się w końcu to uda, może to oznacza, że wysyłacie te C V swoje i tak dalej, i tak dalej, i nadal troszkę jest bez efektu, to właśnie ta dwójka denarów z dwójką mieczy wskazują na to, że jest przełamanie tej niepewności i w końcu dokonuje się zmiana, dokonujecie wy może jakiegoś konkretnego wyboru, czyli wybieracie odpowiednie miejsce, do którego wyślecie, załóżmy to swoje C V, ale no, czyli to taka troszkę inna forma zmia-, inna forma decyzji, <laughs> bo i tak byście to zrobili, ale moi drodzy, to wskazuje właśnie na to przełamanie sytuacji tej niepewności, tego takiego trudu i już tego, że zaczynają się sprawy zmieniać na lepsze. I tutaj są te okoliczności, moi drodzy. Wiecie, ustabilizowanie swojej sytuacji materialnej nie jest możliwe, jeżeli nie jest ustabilizowana wasza sytuacja em, zawodowa, tak? Więc w tym często to się wiąże. No ja wiem, że nie zawsze, ale, ale często. Więc tutaj, kochani, jak najbardziej może być to także wasze wsparcie w znalezieniu już czegoś, co was, no nie powiem, że od razu raduje jakoś bardzo, ale satysfakcjonuje przynajmniej w tej sferze życia.
I te okoliczności teraz już w październiku, może nie na początku, może nie na początku, bo jednak ta królowa mieczy tutaj jest i dwójka mieczy, ale już w październiku będzie ulegała ta sytuacja transformacji, będzie się przemieniała w coś już zdecydowanie bardziej Wam przychylnego, coś, co będzie właśnie kierowało Was w stronę takiego uspokojenia, tak? I, i większej stabilizacji. I moi drodzy, jeżeli chodzi o finanse, to także widać, tak? To także widać. Widać tą zmianę, którą mogą, no, o których tutaj runie, o której tutaj runy już mówiły. Mamy dwójkę pucharów, królową pucharów. Tak? I one mówią właśnie o takim poczuciu już takiego spokoju, zadowolenia, tego, że jest harmonijnie w tych kwestiach finansowych. To będzie miało miejsce też już w trakcie października, ale troszkę nie na samym początku, bo na samym początku czeka Was jeszcze jakiś drobny jeden wydatek. Podejrzewam, że pierwszy tydzień, coś takiego. Musicie się spodziewać, że będzie jeszcze jakaś taka zaległa ostatnia rzecz, którą trzeba będzie pewnie uregulować, ale moi drodzy, potem już widzę, że wejdziecie na taki tryb uff, już wszystko za mną, już teraz jest spokojniej, już teraz jest lepiej. Tak jak mówię, wspierać można i przyspieszać ten proces tutaj przy pomocą otalii, ale e, karty tu wskazują na to, że może nie tyle będzie, wiecie, tak, że jakieś olbrzymie pieniądze do Was przyjdą, na pewno będzie taka sytuacja, że no już nikt nie będzie od Was wymagał, tak? Nie będzie, nie będą jakieś sytuacje od Was ciągnęły pieniędzy, może też koszty się jakieś zmniejszą, tak? Wasze w trakcie października, albo załóżmy właśnie ustabilizuje się to tak, że już jakieś pieniądze przyjdą, które miały przyjść i na które czekacie i teraz one już są i już wiecie, uff, nie? Oddycham z ulgą, już teraz o wiele optymistyczniej i pozytywniej patrzę w przyszłość. I ta karta Słońca właśnie mówi o tym, że te okoliczności, patrząc po tym, co w ogóle tutaj się pojawia, mówi o tym, że te okoliczności powoli, powoli w październiku będą ulegały zmianie. Więc nie z września na październik od razu, ale w trakcie października będzie ten moment wzrostu, ten moment przejścia, tak? W trochę lepsze okoliczności. Jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, moi drodzy, będziecie, no tutaj także nie jest idealnie, bym powiedział, tak? I, ale też będzie to zmierzało ku lepszemu, bo wydaje się, że okaże się, że wasz plan nie do końca może działać, taki, który chcecie zrealizować, w październiku. Może go jeszcze nie wiecie, jaki on jest, może się dopiero pojawić, ale moje drogie lwy, tutaj wasz plan, to co byście chcieli zrealizować, okaże się, że nie może działać w takiej formie. On tam nadchodzi jakaś zmiana, albo wy się dowiadujecie, że tam czegoś więcej potrzeba, coś musicie inaczej robić i tak dalej. I trzeba będzie no, to nadgonić, tak? Trzeba będzie wprowadzić tą zmianę, trzeba będzie no, odpowiednio zaadresować tą, tą sytuację, gdzie po prostu nie, no najwyraźniej nie uda się zrobić tego planu, nie robiąc tego w przód. Tak naprawdę to się sprowadza do tego, że jest coś, co musicie zrobić jeszcze, o czym nie wiecie, albo dopiero nawet wiecie, pojawi się dopiero kiedy się ten sam plan pojawi, że musicie zrobić coś jeszcze w przód, coś dodatkowego, czego nie zrobiliście, a realizacja taka dobra tego planu wymaga właśnie tego. Nie wiem, może musi samochód wyjść z naprawy od mechanika, bo tam okazuje się, okaże się, że coś jeszcze tam trzeba może poprawić, wymienić, może to jest ten mały koszt, który musicie ponieść jeszcze z początkiem października, tego typu rzeczy, tak? Ale potem, jak już to zostanie zrobione, to już wszystko idzie w dobrą stronę, to już sam plan uda się zrealizować bardzo, bardzo dobrze. Okej. Lwy, przejdźmy do aspektów bardziej osobistych. Co tam u rodziny bliskich słychać? Co tutaj fajnego się dzieje? Mamy, mamy rycerza buław, sprawiedliwość i arcykapłankę. O, okej, no dobra. I w sprawach uczuciowych, co karty chcą Wam przekazać, to będzie, to będzie rozkład tak dla osób, które są w związku i będziemy interpretować to także dla singli. Moi drodzy, zacznijmy jednak od tych bliskich rodziny i tu, jeżeli jest jakaś jedna rzecz, którą byście chcieli właśnie zrealizować, żeby miała miejsce w ramach tych waszych kontaktów z tymi osobami, na których Wam zależy lwy, to ten rycerz buław mówi, że jak najbardziej, że jak najbardziej się to wydarzy, tak? Że jak najbardziej się to wydarzy i no, będziecie zadowoleni z tego jednego wydarzenia. I teraz co to może być? To może być coś, w czym wy bierzecie udział, tak? Nie wiem, chcecie, żeby jakaś impreza się komuś udała, w której bierzecie udział, bo wesele ktoś wyprawia, urodziny, imieniny i tak dalej, i tak dalej i tak dalej. Ale to może być też coś, na, za co trzymacie mocno kciuki u swojego, nie wiem, wnuka, syna, córki, wnuczki, siostry, nie wiem, kogokolwiek takiego, przyjaciela jakiegoś.
Chcecie, kibicujecie mu czy jej, tej osobie bardzo w tej sprawie, faktycznie się to udaje. I teraz tak, mamy drugą rzecz, o której tu karty mówią, arcykapłanka i karta sprawiedliwości. Dowiecie się czegoś o kimś. Bardzo możliwe, że dowiecie się tego z drugiej ręki, czyli tak wiecie, troszkę może być to plotka taka, albo jakaś sprzedana informacja. Z drugiej strony jest szansa, że to po prostu ten ktoś wam wyjawi i powie w zaufaniu. I teraz konkretnie mówię właśnie o tym, że jeżeli to będzie mówione przez kogoś, no właśnie zainteresowanego w tej sytuacji, wy się tego dowiecie, tak czy inaczej to jest informacja, czy to bezpośrednio od tej osoby, czy to po prostu jakoś tam z kontekstu wyciągnięte, czy wiecie, ktoś wam sprzeda plotę, to jest to informacja, z którą wy powinniście O, o, no tak obchodzić się bardzo uważnie, lwy, tak? To nie jest, na pewno nie rozpowiadajcie tego wszędzie w koło. Na pewno nawet jeżeli wiecie, ktoś tam pójdzie z wami na kawę, powie wam, że tam, nie wiem, coś się dzieje w jego czy jej życiu, ale nie powie, że to jest tajemnica, nie mów nikomu, to w domyśle to jest tajemnica, żeby nie mówić byle komu przynajmniej. No nie wiem, pewnie komuś tam możecie sobie zdradzić tą wiadomość też, no bo może być aż tak ciekawa, że aż będzie was bolało, jeżeli nie powiecie komuś, nie wiem, swojemu partnerowi, partnerce, ale kochani, bardzo uważnie i bardzo ostrożnie obchodźcie się z tą informacją, tak? Bo po pierwsze, ona, jeżeli to jest z drugiej ręki, może być troszkę niesprawdzona, tak? I nie do końca wszystko będzie wiadomo, więc jeżeli będziecie rozpowiadać to dalej, to może być to po prostu nieprawda, tak? Albo nie w pełni prawda, ale jeżeli, wiecie, niezależnie z jakie jest źródło, tu karty radzą, żeby ostrożnie z tym się obchodzić i nie, no, nie, nie, nie od razu rzucić się w wir akcji, robiąc cokolwiek z tą informacją, tak? Dobrze, kochani, jeżeli tutaj chodzi o sprawy wasze uczuciowe, sercowe, jeżeli jesteście w związku, moi drodzy, bardzo fajny czas z waszym partnerem, partnerką, w którym będziecie robili coś razem i teraz robicie, może to być coś robienia razem takiego praktycznego, e, takiego, nie wiem, nawet razem decydujecie się na wyremontowanie kuchni, tak? Podejmujecie decyzję, jakie kafelki, jakie lodówki, jakie tam inne tyruryru, inne rzeczy robić. I to idzie Wam naprawdę sprawnie, naprawdę fajnie, dogadujecie się, wiecie, że w pewnych sytuacjach na przykład na tą drugą osobę można liczyć, bo ona się wywiąże tam z tego, co obiecała, um, że zrobi, czy nie zrobi <laughs> i tak dalej. I te takie wasze przyziemne czasami rzeczy, które będziecie robić, lwy, będą przybliżały was bardziej do siebie. To jest taki, wiecie, rozwój relacji bliskiej poprzez codzienne życie. Tak naprawdę, tak? Bo to niekoniecznie chodzi tam od razu, że tam robicie ten remont, tylko że robicie rzeczy, które razem, wiecie, gracie do tej samej bramki jako drużyna. I to raz po raz te właśnie takie poleganie na sobie i praca nad tym, żeby właśnie iść do tego samego celu, to będzie was zbliżało do siebie ta siódemka denarów. O tym mówi. To także mówi o takim spokoju w relacji, która może ostatnio była niespokojna. To, <clears throat> to także mówi właśnie o tym, że wasze cele się pokrywają, jeżeli jesteście troszkę niepewni, czy faktycznie, czy, czy faktycznie tak jest i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, jeżeli jesteście singlami, to nie powiedziałbym tutaj, żeby jakieś od razu wiry namiętności się pojawiały. Karty mówią, że trzeba albo podejść do znajomości, do, do poszukiwania kogoś bardzo systematycznie, wręcz tak e, jakbyście, nie wiem, szukali pracy prawie, że nie? Tutaj ustalić sobie grupę osób, na przykład poprzez tę aplikację pisać do dziesięciu osób i wśród nich może się trafi osoba, która będzie <laughs> wartościowa. Ja wiem, to zabrzmiało tak bardzo nieromantycznie, że aż mnie to boli, lwy, no ale tu widzę, że to tam musi być taka poniekąd praca. <laughs> Tak, to poszukiwanie. Ja wiem, że teraz całkowity romantyzm wyleciał przez okno razem z dzieckiem, z dzieckiem z kąpielą, ale bardziej to jest taka rada dla osób, które zaczynają już jakąś znajomość. Ona, ta znajomość jest, drob, jest na mm, początkowej fazie, jest w początkowym poziomie. Tam, wiecie, może było kilka randek dopiero za wami i tutaj faktycznie karty mówią, że zmierzacie w dobrą stronę, że um, raz po raz spokojnie będziecie pogłębiali tą relację i idzie to w dobrym kierunku i nie warto niczego na siłę przyspieszać. Też nie warto robić jakichś takich dziwnych ruchów, takich bardzo, nie wiem, wielkich e, uniesień romantycznych, jakiegoś, nie wiem, nie, nie, nie zatrudniajcie kapeli smyczkowej, która by miała grać wieczorem e, pod oknem waszej oblubienicy. Tutaj chodzi o to, żeby tak na spokojnie to zrobić, tak naturalnie, tak po prostu, tak? A bez jakichś odjechanych, odjechanych deklaracji, odjechanych planów, prób i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak mi się skojarzyło, moi drodzy, jeżeli jesteście w związku, że tutaj ta otala także może pomagać w budowaniu tego dostatniego, bezpiecznego poczucia waszej relacji z tą drugą waszą połówką. Tak? To bardzo, bardzo tutaj się także wpisuje w tą przyjemną codzienność. I teraz zobaczmy, moje drogie lwy, co tu karty chcą powiedzieć o waszym samopoczuciu. No widzę troszkę problem ze snem może być i ta energia taka będzie wam troszkę przemykała przez palce, mam wrażenie czasami. Kochani, ewentualny problem, no właśnie, ewentualny problem to jest zale, za, zaszłość z poprzednich dni, poprzednich tygodni, poprzednich miesięcy i tutaj może widać tą zaszłość, tak? O tym, co gadaliśmy na początku, tak samo ten plan może, który już został robiony, to on może być nieaktualny i trzeba tam właśnie coś w nim zmienić. Ewentualna przeszkoda to jest właśnie ta zaszłość czegoś jeszcze, co musi minąć najwyraźniej i musi zostać ewentualnie rozwiązane, zrobione z racji tego, że no właśnie teraz Znaczy teraz będzie dobry czas na to, tak, żeby to zmienić, ale, ale, ale tak, ale to jeszcze, jeszcze troszkę trzeba, jeszcze troszkę trzeba się przemęczyć. Ta dziewiątka mieczy, no właśnie, to, to są problemy ze snem, to są takie właśnie troszkę na własne, ja nie powiem, że życzenie. Ja wiem, że problemy ze snem to nie jest niczyj wybór, kochani, ale to można troszkę temu pomóc, tak? Bo okej, możemy cały czas żyć w tym pędzącym, to pędzące życie prowadzić i ucinać sobie godziny snu. To jest najlepszy sposób. Zawsze uciąć sobie kilka godzin snu, no bo to jest to źródło, z którego można brać, a potem i tak stwierdzicie, a i tak wstanę, napiję się szesnastu kaw i będzie dobrze. Tu karty radzą, żeby tak nie robić, żeby postarać się jednak zapewnić sobie no tyle snu, ile można najwięcej, tak? Ja nie mówię teraz, że po dwanaście godzin macie spać, ale tyle, ile tam jest wam potrzebne. Ja wiem, że to ciężko jest w dorosłym życiu wprowadzić, ale kochani, no warto próbować przynajmniej, tak? Warto próbować i może z jakichś innych rzeczy uciąć te godzinki, żeby, żeby nie, nie było to kosztem waszego, waszej higieny snu. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, to jest dowiedzenie się czegoś znaczącego, co będzie miało no, pozytywny wpływ na was. No tutaj dowiadujemy się czegoś w, w, co do waszego planu. E, może ta informacja, ona będzie ważna i warto ją zachować tylko dla siebie, a ona będzie ważna dla was też konkretnie, po prostu, że to będzie coś dobrego. I moi drodzy, rada kart to jest próbować nowych rzeczy, nie bać się próbować nowych rzeczy, jeżeli się pojawiają jakieś nowe rozwiązania, na przykład właśnie tutaj, to nie stronić od nich, tak? Tutaj karty mówią, że nowe sprawy, nowe wpływy, nowe przedmioty, nowe rozwiązania mogą być zdecydowanie lepsze niż starsze. Tak, niż te stare, utarte szlaki. No, warto, warto to wziąć pod uwagę, taką radę sobie trzymać z tyłu głowy, pewnie w jakimś momencie to wypłynie. Lwy, jest to rozkład dla Was na nadchodzący miesiąc. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie lajka, rozważcie subskrypcję. Jeżeli musicie jeszcze o coś dopytać, macie pytanie na przykład o ten talizman, o runy, zapraszam do komentarzy, a ja mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!